Pani Aleksandra się pyta, czy będzie miała dobry weekend. No zobaczmy, jaki będzie ten weekend. Jaki będzie weekend dla Patrycji, dla Aleksandry. Tutaj w piątek uwaga na jakieś kłótnie, na jakieś rozstania. Twoje jakby oczekiwania nie muszą być takie, jakie ty myślisz. Jest karta odwrócona, czyli jest karta po prostu separacji, jest karta takiego, powiem, oddzielenia tutaj ciebie, więc piątek nie będzie taki super. W sobotę odkryjesz jakieś takie rzeczy mało przyjemne, przynajmniej tutaj widzę samego rana, ale już potem ta energia idzie bardzo dobrze. Możesz dowiedzieć się o jakimś problemie od jakiejś kobiety, to może być osoba przy rodzinie, przede wszystkim czy nie mieć spotkanie z nią, rozmawiać, tak widzę. W niedzielę poranek może być bardzo spokojny, bardzo taki w pewien sposób, no tak jakbyś czegoś, nie wiem, żałowała, czy tak jakbyś tutaj, no jest taka karta, która mówi właśnie o płaczu, o jakimś wspominaniu przeszłości, o działaniu, czy o żalach. W każdym bądź razie, no tutaj jest ta energia taka troszeczkę niestabilna. Może trzeba po prostu całkowicie zmienić i zająć się sobą, niż być przy kimś, kto nas w pewien sposób dołuje, bo cały czas tak widzę, że ta energia pochodzi nie od ciebie, tylko od osoby, która jest przy tobie, stąd te karty tak się układają. Jak tylko odejdziesz, to wszystko się od razu poprawia. Spójrzmy, co aniołowie tobie mówią. No proszę, jaka przepiękna karta, Aleksandro. Zobacz. Modlitwy działają, czyli dzisiaj jest dzień Archanioła Rafaela, czwartek. Cudowna karta. Przede wszystkim przepiękna karta też uzdrowienia, działania, więc tutaj zdecydowanie dobrze działa. Pozdrawiam.